Prezentacja kolejnej wyjątkowej wołowiny w naszej ofercie. E, tutaj mamy model S sześćdziesiąt, wersja T pięć, czyli jeden z bardziej poszukiwanych modeli na naszym rynku. E, z bardziej poszukiwanych i tak naprawdę jest bardzo mało tych samochodów dostępnych. E, teraz nie sprawdzałem tak naprawdę, ile jest w ogłoszeniach w Polsce, podejrzewam, że nie ma żadnej w manualu. E, jest to T pięć, czyli dwa cztery turbo, dwieście sześćdziesiąt koni w serii. Jeden z lepszych silników Volvo, jak nie najlepszy. Na pewno z tych lat, lat produkcji w tym modelu najlepszy silnik, jaki był dostępny. Benzynowy oczywiście. Skrzynia manualna sześciobiegowa. Auto poliftowe, dlatego dwieście sześćdziesiąt koni. Przedlifty miały silnik dwa trzy turbo, dwieście pięćdziesiąt koni. Napęd na przednią oś, to jest oryginalna T pięć. T pięć nigdy nie była dostępna z A W D. Z A W D była dostępna R K. Tam był silnik dwa i pół turbo, trzystukonny, ale mający yy, swoje wady tamten silnik, tak? Jeżeli padał silnik w R C, zazwyczaj montowano właśnie, starano się zamontować ten silnik, zrobienie swapa, bo, bo ten silnik jest tak naprawdę nie do zdarcia. Jest bardzo podatny na, na tuning. Yy, tutaj mamy auto z dwa tysiące piątego roku. Bardzo ładna T pięć, bardzo ładnie zachowana, świeżo samochód sprowadzony ze Szwecji, przebieg niewielki jak na ten model, bo mamy dwieście dwadzieścia sześć tysięcy, jak na ten rok piętnastoletni samochód. Eee, egzemplarz bezwypadkowy, o dziwo, cały w oryginale, czyli żaden element na samochodzie nie był lakierowany powtórnie. To jest bardzo rzadko spotykane w piętnastoletnim samochodzie, a tutaj jeszcze w takim samochodzie, który naprawdę daje dużą frajdę z jazdy. Tak jak widzicie, piękny kolor, taki granat wpadający troszeczkę chyba w fiolet. Ja tam na kolorach się nie znam, także możecie mnie tutaj skrytykować. Samochód ma bardzo mało jakichś uszkodzeń lakierniczych. Jedyne jakieś uszkodzenia lakiernicze mamy na tylnym zderzaku. Przejdziemy, od razu pokażemy. Tutaj mamy takie zarysowanie nad tłumikiem. Można to spróbować spolerować, nie polerowaliśmy tego, także myślę, że może delikatnie zejść. I tak naprawdę z uszkodzeń lakierniczych tyle. Mamy jeszcze delikatną wgniotkę tutaj na dachu. Będzie widać, nie wiem, coś tu upadło, coś się stało. Jest to na pewno do wyciągnięcia. Niestety nie mieliśmy czasu, żeby się tym zająć. Znaczy nasz fachowiec, który się tym zajmuje, nie ma za bardzo czasu, a czas nagli tak naprawdę. Auto na bardzo ładnych dziewiętnastocalowych felgach. To są repliki modelu Pegasus, czyli to jest ta felga, która wychodziła oryginalnie do R-ki. Tutaj mamy dziewiętnaście cali, ta felga nie wychodziła w tym rozmiarze, także jest to replika. Opony bardzo ładne, bo z dziewiętnastego roku, czyli praktycznie nowe. Tak jak już mówiłem, samochód praktycznie w idealnym stanie technicznym, idealnym stanie wizualnym, lakier w oryginale, nigdzie nie był malowany powtórnie.
Auto po sporych modyfikacjach. Ostatni właściciel miał ten samochód od dwa tysiące siedemnastego roku i właśnie w dwa tysiące siedemnastym roku ten samochód przeszedł te modyfikacje. Zostało zamontowane sportowe sprzęgło jakiejś tam firmy, T M Racing bodajże. Będzie to wszystko w opisie ogłoszenia samochodu, bo ta lista jest naprawdę długa tych modyfikacji. Mamy tutaj zmodyfikowany układ wydechowy, przelotowy trzycalowy. Układ wydechowy jest trzycalowy od samej turbiny, także praktycznie cały wydech zmieniony. Mamy sportowy katalizator, jakiś stukomorowy. Nie wiem kompletnie, co to znaczy, ale tak, tak nam tutaj Szwed napisał listę modyfikacji i, i tą listę, że tak powiem, Wam przekazujemy. Mamy sportowe tarcze hamulcowe z przodu i z tyłu, wentylowane, sportowe klocki, stalowe, stalowy oplot tego przewodów hamulcowych. Co tutaj więcej? Zmieniony jest dolot, dolot założony z firmy B S R, założony stożek bardzo dobrej firmy, ale teraz mówię, nazwy nie pamiętam. Wszystko będzie w opisie ogłoszenia. No naprawdę tych modyfikacji jest sporo. Jest też program firmy Autotech. Podobno auto ma trzysta koni. Dlaczego podobno? Dlatego, że nie mamy żadnego potwierdzenia z hamowni. Aczkolwiek jak tym autem się przejedziecie, to na pewno seria to nie jest. Na pewno ma grubo powyżej dwustu sześćdziesięciu koni. No sam wydech zwiększa moc gdzieś o osiem do dziesięciu procent. Do tego inny dolot i mówię i program, także tu może być nawet i grubo powyżej trzystu koni, tak? Samochód naprawdę zwija się świetnie, zbiera, daje mnóstwo frajdy z jazdy. No dobra, ględzimy, ględzimy. Przechodzimy do środka, do wnętrza samochodu. Tutaj mamy bardzo fajne wnętrze, jasne. Wersja wyposażenia to jest Kinetic, dodatkowo doposażona w fabryczny telefon. Fotel kierowcy praktycznie jak nowy, zero pęknięć. Tutaj macie głośnik od telefonu w zagłówku. Telefon jest schowany w podłokietniku. Można sobie do tego auta dokupić kartę SIM i mieć tak zwany telefon w samochodzie, czyli można sobie zadzwonić do, do auta. Samochód ma dwustrefową klimatyzację, klimatronik, tempomat. Co tutaj mamy więcej? Tak naprawdę tyle. Podgrzewane przednie fotele, mówię, wersja podstawowa, Kinetic, także tutaj zbyt bogatego wyposażenia nie będzie, ale nie o to w tym samochodzie chodzi. Chodzi o jego stan, o jego wersję, o wersję T pięć. Przechodzimy jeszcze do tyłu. Tutaj mamy trochę zapakowanych rzeczy, bo mamy koła. Tył też praktycznie w nienagannym stanie. Tutaj mamy jeszcze taki sprytny gadżet w podłokietniku. Już pokazuję. Otwieramy i mamy, co tutaj mamy? Proszę bardzo. Mamy dodatkowe siedzonko dla dziecka. Tutaj macie, że jest to auto atestowane, czyli musiało być jakby fabryczne. Nie wiem, nigdy czegoś takiego nie mieliśmy w S sześćdziesiąt, w V siedemdziesiąt. Także fajny gadżet. Pierwszy raz się z tym spotykam.
Bardzo fajna opcja, tu jeszcze się to, jak otwieramy, to zwróćcie uwagę, że to się rozszerza, że wszystko działa. Tak się prezentuje wołowina z tyłu. W bagażniku mamy jakieś tam niespodzianki, jakieś rury od dolotu nieużywane, jakaś manszeta z maglownicy, ale sprawdzaliśmy, nie ma żadnego wycieku, nie wiem, czy była wymieniana, czy nie. Mamy oryginalną obudowę filtra, bo jest zmieniona na stożek. I mamy drugi komplet felg. Tutaj mamy szesnaście cali. Felga bardzo ładna, opona praktycznie też jak nowa. Proszę zobaczyć, bieżnik praktycznie idealny. Kolce oczywiście można sobie powyciągać, to mówię na każdym filmie. Jak ktoś auto od nas kupuje, to chętnie to pokazujemy. No co tutaj gadać, samochód naprawdę petarda, według mnie. Według Was może być inaczej, może być to stare S sześćdziesiąt po prostu. Dla mnie jest to prawdziwy rarytas, bo jest to T pięć w manualu. Bardzo rzadki temat. W naszej ofercie w miarę często się pojawia. Myślę, że jesteśmy najczęściej sprowadzanym, sprowadzającym ten model importerem w Polsce. Nie chcę tutaj za bardzo wychodzić przed szereg, ale naprawdę tych T pięć trochę mieliśmy i te T pięć naprawdę szybko się sprzedają, bo po prostu nie ma tych samochodów na rynku i jak ktoś szuka, to wie, że bardzo ciężko ten samochód kupić. Cena tego auta nie będzie niska na pewno. Ceny tych samochodów w Szwecji poszły znacząco w górę, nie spadają, tylko idą w górę i myślę, że w Polsce też powoli tak będzie, że te piątki będą już niestety ceny szły w górę. Także jak ktoś chce kupić ten samochód jeszcze w granicach trzydziestu tysięcy, to myślę, że to jest ostatni dzwonek do końca roku, żeby takiego auta szukać. Ten samochód będzie właśnie wystawiony w granicach trzydziestu tysięcy i to jest naprawdę na małej marży auto sprzedawane. Samochód jest w świetnym stanie, zaraz pokażę Wam te tarcze z bliska. Tak wyglądają tarcze, mówię, te, te wentylowane, są sportowe klocki. Felgi mają jakieś tam ślady zużycia, no ale mówię, auto ma piętnaście lat, więc no nie wszystko jesteśmy w stanie doprowadzić do stanu perfekcyjnego, przynajmniej my. Oczywiście nowy właściciel, jeżeli będzie chciał, to to zrobi. Przechodzimy do konkretów. Czas posłuchać tego potworka, także zaraz odpalimy furę i posłuchamy jego wydechu. Przypominam, trzy cale, przelot, jakiś sportowy, stukomorowy katalizator. Zobaczymy, jaki będzie efekt.
Tak jak widzicie, dźwięk petarda, basowy pomruk, są efekty strzałów z wydechu, to wszystko, że tak powiem, naprawdę zrobione z głową. Wydech, który wytrzyma bardzo długo. Tak jak już mówiłem, całkowicie nowy, przelotowy, trzycalowy. A tak wygląda silnik dwa cztery turbo, czyli ten najbardziej e, pożądany. Tutaj widzicie, jest zmieniona na poliuretanową e, poduszka górna silnika. Tutaj macie dolot, filtr założony A M stożkowy, e, cała osłona firmy B S R dedykowana do tego modelu. Też fajne efekty dźwiękowe to powoduje. E, Rozrząd mamy w aucie wymieniony w dwa tysiące piętnastym roku przy stu czterdziestu trzech tysiącach kilometrów. No i co? Przechodzimy do dokumentacji auta. W aucie jest jeszcze zamontowane, nie powiedziałem, e, Jatur to się nazywa. To jest taka zmieniarka, gdzie możemy podłączyć sobie iPoda, iPhone'a. E, Zmieniarka, żebyśmy mogli słuchać właśnie z zewnętrznego źródła e, muzyki. Bardzo fajna sprawa. W starszym samochodzie możemy się pobawić i, i posłuchać z telefonu na przykład muzyki. Jeżeli chodzi o dokumentację samochodu, mamy książkę serwisową. Książka serwisowa według Szweda prowadzona co dosyć skrupulatnie. Z tego, co nam mówił przy zakupie auta, olej wymieniał co osiem tysięcy kilometrów. No i faktycznie tak to wygląda, przynajmniej z książki serwisowej. Tak jak widzicie, mamy trzydzieści, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt trzy. Może z tym osiem tysięcy trochę przesadził. Eee, także tutaj mówię, olej wymieniany raz do roku na pewno, także to jest duży plus. Ostatnia wymiana e, zrobiona w, e, w marcu e, przez Szweda, przez nas zrobiona teraz w sierpniu e, przy dwustu dwudziestu sześciu tysiącach kilometrów dwieście trzynaście. Samochód ma tam przejechane teraz, nie wiem, dwieście dwadzieścia kilometrów. Tutaj macie fakturę do tego, co jeszcze w aucie było robione, dlatego wymieniliśmy olej, bo był wyciek z podstawy filtra oleju. Macie nowy filtr oleju, yy, mamy wymianę, yy, mamy wymianę uszczelniacza skrzyni biegów, yy, uszczelka chłodnicy oleju i uszczelka chłodnicy, yy, miski, uszczelnienie miski olejowej. Były takie drobne, drobne zapocenia, zostały usunięte, samochód jest w stu procentach przygotowany, że tak powiem, do, yy, do jazdy, nie ma żadnych wycieków teraz. Zresztą zaraz pojedziemy na stację, to, to, to Wam pokażę. Tutaj mamy fakturę na jedenaście tysięcy koron. To jest faktura z dwa tysiące siedemnastego roku. Tu jest zrobionych szereg tych modyfikacji z marca. Między innymi założone właśnie to sportowe sprzęgło. Samochód Yy, dokładnie miał przebieg przy tym, yy, przy tym serwisie sto siedemdziesiąt dwa tysiące kilometrów. Yy, tak jak widzicie, macie datę pierwszej rejestracji, to jest dokładnie dwudziesty siódmy grudzień dwa tysiące czwarty. Yy, modelowo ten samochód to jest dwa tysiące piąty, model poliftowy, rocznikowo dwa tysiące cztery, ale rocznikowo w Polsce. W Szwecji normalnie ten samochód jest sprzedawany jako dwa tysiące piąty, stąd na początku mówiłem o tym roczniku. No cóż, tak wygląda dokumentacja. Dokumentacja jest obszerna, tych faktur oprócz tej jest naprawdę masa. Nie chcę mi się tego wszystkiego teraz pokazywać, bo, bo jest tego bardzo dużo. Tak jak już mówiłem, samochód cały w oryginale, nigdzie nie malowany. Wersja T pięć, czyli tak naprawdę wersja petarda. Samochód ma, mówię, nominalnie dwieście sześćdziesiąt koni. Szwed zarzeka się, że jest około trzystu. Moim zdaniem może być nawet więcej niż trzysta, bo samochód naprawdę fruwa, nie jeździ. Także co nam pozostało? Pozostało nam to, co najprzyjemniejsze, czyli wsiąść do tego potworka, przejechać się i pojechać na stację diagnostyczną, żebyście zobaczyli, jak to Volvo wygląda od spodu. A wygląda bardzo ładnie, ja już to Volvo widziałem od spodu, tylko chcę Wam pokazać. Naprawdę samochód w idealnym stanie, jak na swój wiek, jak na swój przebieg. Jak ktoś szuka te piątki, to naprawdę ciężko będzie znaleźć coś lepszego. Zobaczymy tę piątkę od spodu. Nie są wycieki, to jest od wody. Trochę mokre jest na zewnątrz. Tak się prezentuje ta piątka od spodu. Tutaj mamy wydech. Wydech przelotowy, trzy cale od początku do końca. Super dźwięk. Naprawdę to pokazywałem na filmiku. Bardzo ładnie wygląda wołowina od spodu tutaj. Nie bardzo jest się do czego przyczepić. Wygar niezły. Tutaj mamy katalizator sportowy, podobno stukomorowy. Nie wiem, nie znam się na tym. Fachowcy od tuningu mogą potwierdzić. Tutaj widzimy jakieś nowe elementy zawieszenia. Były jakieś drobne były zapocenia spod podstawy filtra. Filtr został wymieniony, olej też wymieniliśmy w silniku przy okazji. Z turbo nie ma żadnego zapocenia. Suchutko. To jest chłodniczki oleju. Tak się prezentuje wołowina od spodu. Naprawdę mega egzemplarz. Super jeździ, super wygląda. W oryginalnym lakierze znaleźć tę piątkę to w ogóle trudny temat. Auto wkrótce w ofercie. Zapraszamy. I nagrywamy przyspieszenie auta.
Niestety tylko do trójki, bo zabraknie nam pasa startowego. Jak widzicie, jest banan na twarzy. Fura robi robotę. I o to w tym wszystkim chodzi. Dojechaliśmy na plac. Auto wkrótce w ofercie.